Przyznam się wam, że ten materiał miał trafić na kanał w zupełnie innym dniu. Jednakże w obliczu tego, iż na YouTube czasem trafiają treści, w których podaje się niezweryfikowane błędne informacje, to postanowiliśmy w jakiś sposób z tym powalczyć. Tak oto zapadła decyzja o szybszej publikacji materiału o Dol Guldur, w której opowiemy o tym, co o tej twierdzy możemy znaleźć w książkach i innych oficjalnych źródłach. Nadszedł więc czas, by przybliżyć wam historię twierdzy z Mrocznej Puszczy. Mowa oczywiście o Dol Guldur, co w języku Sindarów oznacza wzgórze Czarnoksięstwa, czasem nazywana również lochami nekromanty. Skąd jednak taka twierdza znalazła się w Mrocznej Puszczy i jak weszła w posiadanie Saurona? No cóż, posłuchajcie. Gdy w drugiej erze Orofer wraz ze swymi szarymi elfami udał się do Wielkiego Zielonego Lasu na wschodzie Śródziemia, tamtejsze leśne elfy przyjęły ich ochoczo. Z czasem Sindarowie zjednoczyli się z leśnymi krewnymi, a Orofer został wybrany na ich przywódcę. Ich pierwsza stolica mieściła się na Nagim Wzgórzu, czyli na Amon Lang. Ze względu na krasnoludy z Khazad-dûm, a także przez wzgląd na pobliskie królestwo Lothlorien, Orofer postanowił przenieść swą stolicę na północ, za pola Gladden. Leśne elfy chciały żyć samotnie w zgodzie z naturą. Ale co to wszystko ma wspólnego z Dol Guldur? Otóż około tysięcznego roku trzeciej ery zła siła zagościła na Amon Lang. Pięćdziesiąt lat później cień pokrył cały las, który od teraz zwany był Mroczną Puszczą, a dawna stolica leśnych elfów otrzymała nazwę Dol Guldur. Zła siła goszcząca na wzgórzu, nazywana przez mieszkańców lasu nekromantą, wzbudziła niemałe zainteresowanie najważniejszych osób w Śródziemiu, w szczególności Białej Rady. Początkowo myślano, iż jest to jeden z Nazguli, jednak przez następne tysiąc lat wydarzyło się wiele rzeczy wskazujących na powrót Saurona. Na północy powstało Królestwo Angmaru. Orkowie organizowali ataki na krasnoludy z Gór Mglistych, a Gondor borykał się co chwila z najazdami nieprzyjaciół. Mieszkańcy Śródziemia wiedzieli, iż te ataki były organizowane za sprawą jednej osoby. W dwa tysiące sześćdziesiątym trzecim roku Gandalf udał się do Dol Guldur z zamiarem zbadania miejsca i zidentyfikowania zła, które się tam gnieździ. Nekromanta nie odzyskał jeszcze pełni sił, więc zmuszony był do odejścia na wschód. Na następne czterysta lat zło ucichło. Nazgule w zdobytym Minas Morgul nie atakowały, a cień nad Mroczną Puszczą częściowo ustąpił. Okres ten nazwano niespokojnym pokojem. Nekromanta powrócił jednak do Dol Guldur w dwa tysiące czterysta sześćdziesiątym roku. Całkiem przypadkiem w tym samym czasie dwóch hobbitów odnalazło w Anduinie jedyny pierścień.
Cień ponownie pokrył las. Z Lothlorien natomiast poczęła snuć się złota mgła, która miała być swego rodzaju odpowiedzią na roztaczający się mrok. W dwa tysiące osiemset czterdziestym piątym roku trzeciej ery król ludu Durina, Thrain drugi, ostatni z siedmiu krasnoludzkich powierników pierścienia, wraz z grupą innych pobratymców udał się na wyprawę do Samotnej Góry. Podczas obozowania na obrzeżach Mrocznej Puszczy król niespodziewanie zaginął i żaden z jego ludzi więcej go nie widział. Agenci Saurona skutecznie podkradli się i pojmali Thraina. Zawiedli go do Dol Guldur, gdzie krasnolud został pozbawiony pierścienia. Sługi ciemności poddawały go również wszelakim torturom. Zaginięcie krasnoludzkiego władcy nie przeszło bez echa. W poszukiwania wplątał się sam Gandalf, który ponownie odwiedził twierdzę Dol Guldur w celu jej zbadania w dwa tysiące osiemset pięćdziesiątym roku. Na miejscu odnalazł umierającego już krasnoluda. Na łożu śmierci Thrain przekazał czarodziejowi mapę i klucz, które miały trafić do jego syna, Thorina. Utwierdził także Szarego Pielgrzyma w przekonaniu, iż nekromanta to w rzeczywistości Sauron. Gandalf, przekazując te informacje Białej Radzie, nalegał na jak najszybszy atak na Dol Guldur. Jednak Saruman, który w sekrecie poszukiwał jedynego pierścienia, zbył tę prośbę. Do tematu powrócono jednak przy okazji innego spotkania i atak zaplanowany został na rok dwa tysiące dziewięćset czterdziesty pierwszy trzeciej ery. Data nie była przypadkowa. Wydarzenie to pokrywało się z wyprawą Thorina do Ereboru. Tym sposobem Sauron nie mógł wspomóc Smauga i vice versa. O samym ataku nie można jednak sporo powiedzieć, albowiem nie był on nigdzie dokładnie opowiedziany. Wiemy, iż na pewno brał w nim udział Gandalf, Saruman i Galadriela. Było to niejako starcie dwóch mocy. Dobra ze złem. Radzie udało się wypędzić Saurona z Dol Guldur, lecz nekromanta miał już inny plan. W dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Sauron powrócił do swojej dawnej siedziby w Mordorze. Do Dol Guldur oddelegował natomiast Khamula, drugiego najważniejszego rangą Nazgula, i dwa inne upiory pierścienia. Twierdza służyła od teraz jako posterunek sił ciemności. Przez następne lata Dol Guldur odbudowało znaczną część swej siły. Prawdopodobnie armia zgromadzona w starej elfiej stolicy składała się z licznych zastępów orków, goblinów i pająków. Wątpię, iż jeźdźcy wilków czy trolle sprawdziłyby się w gęstych leśnych terenach Mrocznej Puszczy. piętnastego marca trzy tysiące dziewiętnastego roku trzeciej ery to nie tylko data rozpoczęcia bitwy na polach Pelennoru czy ataku na Dale. piętnastego marca to także uderzenie na Lorien i królestwo Thranduila. Hordy orków wyruszyły jednocześnie na dwa fronty. Mimo ogromnych zniszczeń i strat, oba królestwa odparły atak nieprzyjaciela. Warto nadmienić, iż nie była to pierwsza próba ataku orków z Dol Guldur na Lorien. Pierwszy taki atak nastąpił cztery dni wcześniej. Waleczne elfy bez problemu odparły szturm na ich krainę. Ostatni desperacki poniekąd atak na Lorien Nastąpił dwudziestego drugiego marca. Nie przyniósł on jednak zamierzonych skutków i orkowie ponownie zawiedli. Należy pamiętać, iż w Lorien znajdowała się Galadriela, a wraz z nią jeden z trzech elfich pierścieni mocy, Nenya. Z jego mocą mógł równać się tylko Sauron, a więc ataki na elfie tereny służyły głównie jako odwrócenie uwagi od bitew, na których Sauronowi faktycznie zależało. Po upadku Saurona strach opuścił serca jego wrogów, natomiast jego słudzy kulili się ze strachu i rozpaczy. Celeborn i Galadriela uznali to za dobry moment, by przejąć Dol Guldur. Wraz z armią Galadrimów przekroczyli Anduinę i przejęli kontrolę nad twierdzą. Galadriela, posługując się mocą pierścienia, po raz ostatni obaliła mury miasta i zrównała je z ziemią, oczyszczając tym samym mroczną puszczę z ciemności. szóstego kwietnia w Elfi Nowy Rok Celeborn spotkał się z Thranduilem i przemianowali oni Mroczną Puszczę na Eryn Lasgalen, Las Zielonych Liści. Podzielili oni również terytorium na trzy części, rozdzielone następnie między mieszkańców lasu. Niestety, na próżno jest nam szukać opisów tego miejsca. Najlepszym wyobrażeniem Dol Guldur zdaje się być widok elfiego miasta, nadszarpniętego zębem czasu i owianego mrokiem. Taką wizję miał również Peter Jackson w swoich filmowych adaptacjach. Twierdzę możemy również odwiedzić przy okazji gier Bitwa o Śródziemie dwa, Władca Pierścieni Wojna o Pierścień, Władca Pierścieni Online, czy też grze Lego na podstawie Hobbita. Oryginalną nazwą Dol Guldur było Dol Dugol, później przemianowane jeszcze na Dol Dugul. Co więcej, początkowo było również umieszczone we wschodnich częściach Mrocznej Puszczy. Christopher Tolkien sugeruje także, iż sama Mroczna Puszcza rozciągała się dalej na wschód. Być może działania Saurona mogły o wiele dłużej pozostać w ukryciu, gdyby ten używał NordVPN, dzięki któremu w prosty sposób możecie chronić swoją prywatność w internecie. W opisie znajdziecie link do tej usługi, gdzie na kod gotri możecie uzyskać zniżkę.